Cześć widzowie, witam was bardzo serdecznie w moi drodze w kolejnym odcinku na moim kanale. Słuchajcie, dwunasta zero zero wbiła na moim kanale, więc pojawia się kolejny odcinek z naszego dzisiejszego niedzielnego maratonu. Oczywiście zostawcie tutaj łapeczkę do góry, yy, czterysta łapek do góry, pojawi się tutaj na moim kanale kod pod tym filmem, więc dajcie łapkę i wyczekujcie na kod i kolejny odcinek pojawi się o godzinie yy, czternastej. Więc dobra, wystaw go, zestaw ka-, yy, kaprala chcę. Nie chcę, broń Boże, walczyć na koksy. Nie potki, nie będę walczył na potki, on mi napisał potki. W życiu zapomnij, wychodzę. Nie będę walczył na potki. <laughs> Nie umiem, nie będę walczył na potki. Dobra. Kaprala chcę. Kaprala chcę, więc ja już wybieram zestaw kaprala. Mam nadzieję, że... Mam nadzieję, że... Że ten, że, no, no, że się uda, że, że weźmie. Dobra. Damy radę, ludziska. Słuchajcie, trzymajcie kciuki. Yy, mam nadzieję, że... <laughs> Koksy. Dobra, koksy, okej. Pewnie podedam. Boże, przecież mnie, już mnie palce bolą. Jeszcze nie zacząłem klikać, a mnie już bolą palce. Czy ty, gościu, chcesz już jeść koksa na dzień dobry? Dobra, będzie ciekawie. Że nie umiem się klepać jeszcze... Czemu ten gościu nie ma knoka? Go bije i on nie ma knoka, ten gościu. Czekaj, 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 może go zadam. Będę- Poliżę najwyżej, poliżę, trud... Kurwa. Głupia szmata. <laughs> Co z tego, że go wyzwałem? Mam go w dupie. <laughs> Zadałem, nie lubię go już. W ogóle nie mam knoka, jak go, go biję. Biję go i nie mam knoka. Czemu? Zawsze ich odwalało do tyłu. Czy ty jesz koksa, ziomuś? Czy ty nie jesz koksa? Bo ja już nie wiem. Czy ty jesteś na koksie, stary? Patrzcie, mnie normalnie do tyłu odwala, a on chodzi w miejscu i... Nie, ja sobie zjem koksa. O! No i teraz się pobawimy, ziomek. Teraz się pobawimy, co? A czemu go do tyłu nie odwala, powiedzcie mi? Czy to jest jakiś cheater? Napiszcie w komentarzu. Bo jestem ciekawy. Co to może być? Mi się wydaje, że to jest cheaterek, nie? Ja sobie zjadł koksa na, na początku i może to być moja też runda. Ja go też tak biję <laughs> dookoła. On mnie nie trafia. W ogóle. Więc może być ciekawie. To chyba koksa opędzolił z tego, co wi- widzę. I on, jego też nie knoka. Napiszcie, czy to jest, to jest chyba cheater. Jak coś to jest nagrany, będzie na kanale po prostu. Yy, może go tam Nofux zbanuje, jak zobaczę ten. Na pewno go zbanuję, jak zobaczę ten materiał i zobaczę, że to jest cheater. O, czekaj, bo się zaczął. Zaczął się klepać. Zaczął się klepać, czekajcie. Co ty robisz? Koksa już drugiego już. Stary. Ja mam czas, ja mam rewki. Się pobawimy. No mamy czas. <laughs> Mamy czas. Dobra, no. Kurde, gościu. Gościu, gościu, gościu. On chyba drugiego koksa opędzolił, więc ja jeszcze opędzolę jednego refa. Potem weźmiemy koksa. Potem weźmiemy koksa. On już zostanie w sumie... Ale widzicie? On mnie knoka, mnie odwala, a jego nie odwala, on stoi w miejscu. Napiszcie mi, czy to jest cheater. To jest chyba cheater, on ma jakiegoś antyknoka, czy jak to się nazywa.
Ta, to jest chyba antyknok. Patrzcie, stoi w miejscu, się tylko obraca. Skubaniec. Szkuźwa. Cheater pieprzony. Boże, jak tacy ludzie niszczą grę. Mnie już palce bolą od tego klikania w tą myszkę. No mnie już bolą palce od klikania w tą myszkę. Wynocha. Ile ty masz tego H P, stary? Ile ty masz tego H P? Ile ty masz tego H P, ja się pytam. No ile masz tego H P? No dedaj, skubańcu. Zdedaj to, z honorem zdedaj. Zdedaj to z honorem. Z honorem to zdedaj. Masz chyba ostatniego rewka, stary. Na sobie. A, jeszcze jeden ci został. Na farcie coś widzę. Lecisz, na farcie. Ostatni refil chyba mu został. Mam nadzieję, że ostatni refil. Gościu, dedaj to. Nie ma cię. Ale to jest podejrzany gość, nie? Zero knoka w ogóle. O, wygrałem, dobra. Okej. Więc teraz jak wygram tą rundę jeszcze jedną, co mi została z nim, to wygrywam tą całą grę. Znaczy wiesz, to, to, to całą walkę. Ile filmik trwa już? Filmik trwa cztery minuty, to jest dopiero jedna walka. Dobra. Co, pędzoliłeś koksa, czy nie? Ta, cheater! Tak, ja jestem cheaterem, masz rację, stary. Masz rację, jestem cheaterem. To ty, to ty masz antyknoka, ale to ja jestem cheaterem. Masz rację. To ty masz antyknoka, ale to ja jestem cheaterem. Dobra, opędzolę sobie też koksa. Jak walimy się na koksy, to na koksy. Jak na koksy, to na koksy się walimy. Ale przecież on ma antyknoka. Że on ma antyknoka. Jak nic. Jak nic. Sfelu. Przecież go bije, on w ogóle knoka na linię dostaje. Nic. Jaki cwaniak. <laughs> Ej, śmieszne to jest. Ludzie, błagam was. Napiszcie mi w komentarzu, że to jest cheater. Weźcie go gdzieś zgłoście na stronie, widzicie, Filipek. Ej, ty patrzcie, jak on mnie knoka. Patrzcie, i odpalił się chyba nasz kolega. No, on, nasz kolega się odpalił. Tak mi się wydaje. Co ty ganiasz w kółko, capie? Nasz kolega się chyba odpalił. Zobaczcie, no odpalił się. Knoka mnie. Chyba mnie teraz zdeda. Ja to nie chcę walczyć już z tym użytkownikiem, więc może... Szczerze? Może mnie zdedać. Nie będę płakał. Bo nie chcę walczyć z cheaterami. Nie chcę walczyć z tobą, ty gównie. Ty gównie, ty cheaterku, ty. Jesteś gównem. Jesteś gównem. Chciałem go zabić w sumie, taką mieć taką satysfakcję, że pokonałem cheatera. To by było dobre. Satysfakcja, zabiłem cheatera. To dobra satysfakcja by była. No chodź! Chodź! Ja już nie mam siły, stary, mnie palce bolą. Jak ja nienawidzę się klepać na koksy. Mnie palce bolą od tego. No jak tak można, no? Wynocha, cwelu. Koksa jesz, tak? Jesz koksa. Spoko. Jedz koksa, jeszcze poczekam sobie chwilę, niech ci ten koks minie. Albo poramy, on ma koksa, to poramy tak trochę.
Ale patrzcie, jak mnie bije, z tylu kratek. Cwaniaku, pieprzony. Ale w ogóle go nie knokam. Ludzie, to jest cheater. To jest cheater. Ale mi ciśnienie podniósł. I gówniak. Kapeć taki. Podnosi mi tylko ciśnienie. Naprawdę. Ale mnie wkurzył. Czekajcie, ja gdzieś go chcę pod ścianę zapchać. Chcę go gdzieś zapchać pod ścianę. Znaczy to on mnie ma pod ścianą, a nie ja jego. Bo mnie bije z daleka. On mnie bije z daleka, a nawet go nie uderzam. Ja nawet go nie uderzam. Wiecie, o co chodzi. On już jest skończony, stary. On już jest skończony, bo ja mu się koks skończył. On ma może tak teraz siedem serduszek. Dobra, ostatni refill ziomek ci został, tak? Co ty robisz? Ale jaki dziwny gościu! Strasznie dziwny jest ten ziomek. Naprawdę dziwny. Ile ty masz tego H P? Ile ty masz tego... Jest! O, wygrałem z cheaterem chyba. Wygrałem z cheaterem. No i to mi się podoba. Dziękuję, dobranoc. Arkadiusz was wyjaśnił. Arkadiusz wyjaśnia cheaterów, więc teraz może pójdziemy na zestaw Kaprala. Jak nie będzie zestawu Kaprala, to ja będę wychodził, bo ja chcę zestaw Kaprala. Mam nadzieję, że wam się odcinek spodoba, że wbijecie czterysta łapek po... Kap... Mam nadzieję, że wbijecie czterysta łapek po ten kodzik. Kurde, maraton jest na takim totalnym spontanie. Weź Kaprala, weź Kaprala, mordo, weź Kaprala, weź Kaprala. Weź Kaprala. Kurde, nie będę walczył na koksy, mi już palce bolą. Ile może się walić na pysk na koksy? Przepraszam, nie będę. Nie bolą palce, ile można? Ja chcę Kaprala. Ja chcę Kaprala. Ostatni raz próbuję, jak nie to kończymy odcinek. Weź Kaprala. Weź Kaprala, błagam. Weź Kaprala. Jest! Będzie chyba Kapral, dobra. Będzie chyba. Jest, dobra. To będzie spoko walka, dobra. Jedziemy. Trzymajcie kciuki za mnie. Odpaliłem przed chwilą cheatera, więc Arkadiusz, dajesz radę nawet. Coś czuję, że ten gościu może być dobry. Dobra. O Jezus! Panie Janie! O, teraz patrzcie go knoka, widzicie? Ten gościu nie jest odpalony, on gra czyściutko. On gra czyściutko i to mi się podoba, nie? To jest szacuneczek dla takich ziomeczków. No i dobra, wygrałem z nim. Szacuneczek dla takich ziomków. Szacuneczek dla takich ziomków, co grają uczciwie. Dobra. Kolejna rundeczka. Druga rundeczka. Przed nami. Trzymaj tak kciuki. Uff, damy radę, co? Damy radę? Damy radę. Subskrybujcie ten kanał ogólnie. Dobra. Dobra, może mnie chyba teraz odpali. On, on, on mnie chyba teraz pokona. On mnie, pokona, on, on mnie teraz pokona chyba.
No nie, pokona mnie. jeden jeden będzie. Ja pizgam, no. Kurde, dobra, jeden jeden. Muszę to teraz wygrać, żeby wygrać tą grę. Co napisał? Dobra, Kuba, Kuba. Może cię pokonamy. Kuba skrypty, Kuba skrypty. Może to na niego poczekam, co? I wezmę go pod ścianę. To może być dobre. Żeby tego nie zdedać. No chodź. Chodź, chodź, chodź. No chodź tu! Aj, to był głupi pomysł. To był taki głupi pomysł. No i on mnie pokona, no! No o co chodzi, no? Patrzcie, jak mnie bije z tylu kratek. Dobrze się klepie skubany. Bardzo dobrze się klepie. Ja pizgam, nawet go nie mogę uderzyć. Dobra, wychodzę. Słuchajcie, wygrał. Słuchajcie, mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Ile on trwa? Mam nadzieję, że dziesięć minut będzie. No jest dziesięć minut, słuchajcie. Mam nadzieję, że wam się film spodobał. Dajcie łapeczkę do góry, jeżeli tak. czterysta łapek do góry, macie kodzik na expa. Yy, więc dajcie łapkę do góry, kodzik oczywiście będziecie mieć podane w opisie. Udostępnijcie ten odcinek. No i widzimy się za dwie godzinki w kolejnym maratoniku, znaczy w kolejnym odcinku z maratonu, już ostatnim, więc no, widzimy się za dwie godzinki. Trzymajcie się, nie puszczajcie się, bo kto się puszcza, ten ciota. Cześć!